Z nami Don Kasjo przed drugą konferencją, która ona już trwa w sumie przed walką, przed galą Fame MMA 4. Ja jestem z Boxer.org, więc najpierw chciałem się zapytać trochę o boksie, bo 6 albo 7 lipca Marek Matyja będzie walczył z Pawłem Stępniem. Ja pamiętam, że w Zawierciu w 2013 roku to bodajże chyba w ćwierćfinale walczyliście ze sobą. Potem było WSB.
W finale chyba.
Chyba tak, ale pamiętam, że było też parę Grand Prix, były Mistrzostwa Polski. Znaczy jedna walka była z nim. On będzie teraz walczył ze Stępniem, w sumie takiej walce w półciężkiej, która jest najważniejsza w sumie w Polsce, jeśli chodzi o polski rynek. Później boksowałeś na WSB, a teraz jest w MMA. Trochę nie czujesz tak, że może nie wiem, nie czujesz, tylko nie żal trochę tego boksu? Czy tam rzeczywiście już miałeś dosyć tego sędziowania, punktacji boksu amatorskiego?
Widząc wczorajszy werdykt w walce Krzysztofa Głowackiego, no to kurwa w ogóle mi nie jest żal tego boksu. Bandytyzm no straszny, no jak łokciem człowiek, który jest policjantem, który się uważa za honorowego i jeszcze się śmieje na wywiadzie, że to zrobił z premedytacją, no to dla mnie to jest no, tragiczne, więc jak widzę coś takiego, to w ogóle mi nie jest żal. Tak to trochę czasem było mi smutno, ale teraz nie, no to była świadoma moja decyzja. Jak przygotowywałem się do ostatnich zawodów, to 3 miesiące wcześniej podjąłem decyzję, że to będzie moja ostatnia walka, bo dosyć szybko tam się wspiąłem, więc dużo ludzi znałem w tym boksie, więc powiedziałem, że pojadę na ten turniej i pożegnam się po prostu z nimi, a tak to nie jest mi żal, a jeżeli pytasz o tą walkę, to nie wiem, może wyprzedzam już twoje pytanie, bo pewnie byś chciał spytać o kogo obstawiam, no to Pawła Stępnia. Obstawiam również, znam Pawła, znam Marka, znaczy Pawła bardziej prywatnie znam i wiem, że się przykłada chłopak, jest bardzo solidny, jego kariera powoli się tak wspinała. No i myślę, że dobrze jest prowadzona ta kariera i mi się wydaje, że Paweł Stępień wygra.
Analizując wczorajszą walkę, to nie wiadomo, kto jest większym bandytą, czy sędzia Byrt, 74-letni, czy jego żona, która tam była sędziną punktową. Akurat w tym momencie mąż zachował się fatalnie, ale ona w innych walkach z Canelo Gołowkin też punktowała fatalnie. No ten boks rzeczywiście był wczoraj fatalny, no, bandytyzm, typowy bandytyzm.
No wczoraj ogólnie, no to moim zdaniem no ten Bredis, tak? Bredis, nie wiem, czy dobrze wypowiadam, to moim zdaniem on się zachował jak bandyta, bo on się śmiał w wywiadzie, nie? Z tego powiedział, że usłyszał gong i bił dalej, z łokcia walnął, powiedział, że w tył głowy dostał, ale to było w ferworze walki, była komenda stop. Zresztą potem widzimy, jak on go również wali w tył głowy, jak upada już na ziemię, więc no, bardzo brzydko. Nie podobało mi się, żałowałem, że w ogóle czekałem na tą walkę.
Wróćmy do ciebie, jak wyglądały twoje przygotowania i czy były lepsze od walki z Adrianem Polakiem?
Na pewno lepsze, znaczy tam na początku były dobre przygotowania, potem jak zmienili na Polańskiego, no to po prostu no poszedłem, wróciłem do swojego trybu życia, poszedłem sobie trochę się pobawić i tyle. No teraz przygotowania, znaczy już jest koniec, nie? Koniec przygotowań, teraz 4 dni luźnych sobie tam jakichś treningów i tyle, nie? I w sobotę walczymy, więc no myślę, że jestem dobrze przygotowany, chociaż motywacji brakuje. To już nie jest to, co kiedyś, jak byłem właśnie w boksie olimpijskim, miałem motywację, bo to była moja pasja. Teraz to już nie jest moja pasja, kocham dalej boks, ale no motywacji już nigdy nie będę miał. Nawet mówiłem to trenerom, że już nigdy nie będę miał takiej motywacji, żeby tak trenować ciężko, jak kiedyś trenowałem.
Ale akcenty bokserskie w narożniku będą twoi byli, czy byli z czasów boksu olimpijskiego trenerzy, czy coś innego w sztabie będzie?
Nie, teraz będą inni trenerzy. Na poprzedniej walce był Marek Chrobak, właśnie z boksu olimpijskiego i Klama, to pseudonim. Sławek teraz Kizo przygotowuje do walki właśnie. Pozdrawiam serdecznie. A teraz będzie trener Jarek od K1 po prostu, nie?
A w boksie olimpijskim jak miałeś starty turniejowe, to raczej nie oglądało się walk przeciwników, bo ciężko było ich, to losowanie było bardzo szybkie. Bardziej w boksie zawodowym się to analizuje tych rywali, bo jest walka wcześniej po prostu zakontraktowana, a w walce z Dawidem Ambro będziesz czy sprawdzałeś jakieś jego walki wcześniejsze, nie wiem, walkę z Ozdobą, czy idziesz po prostu na żywioł i po prostu wyjdziesz do ringu, zawalczysz bez sprawdzania, jak on boksował wcześniej?
Nie no, tą walkę widziałem, wiadomo, no to jest jedna walka, więc też za dużo nie można powiedzieć. Tu był Lucky Punch, więc też za dużo nie można powiedzieć o jego umiejętnościach. Zobaczymy, jak się zachowa po 3 minutach, po 2 minutach. Wiadomo, tu akurat mu weszło, przypadek. No wiadomo, też pewnie się przygotowywał, no ale wyszło, że no nie można dużo powiedzieć o jego umiejętnościach, po prostu weszło, więc zobaczymy w tej walce. Tak naprawdę dopiero teraz zweryfikujemy jego umiejętności.
Będzie spokojnie na konferencji?
<laughs> Nie wiem, zobaczymy, jak to się potoczy. Ja ogólnie jestem pozytywną osobą i spokojną raczej teraz. To tak jak mnie mama pyta zawsze, czemu tutaj na przykład tak wyzywasz, a tu oglądałam te odcinki w innym programie, to jesteś spokojny. Ja mówię, mamuś, bo tam są normalni ludzie, a tu po prostu jest inny człowiek, no i tutaj się nie da inaczej z nim rozmawiać, trzeba się dostosować trochę, żeby w ogóle coś zrozumiał. Więc dlatego tak niektóre konferencje wyglądają, no bo z tym debilem się nie da inaczej.
No to co, żeby było spokojnie i powodzenia w walce.
Dziękuję bardzo.
Super, dzięki.